Kolce.
Urywam to. Cześć! Dzisiaj pokażę Wam grę Sonic i superdrużyny.
4.
No to zaczynamy!
Zobaczcie, ile ludków.
Policzymy?
Tak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8!
7, 8.
Ale dużo, 8 ludzików.
A te obrączki są przyspieszeniami. O.
Tak, tutaj jest bonus. Wojtuś, którą ty będziesz drużyną? Ja będę tą drużyną czerwoną.
A ja będę tą.
Tą? Okej. Bonusy dla każdej drużyny. Tu są karty ruchu. Okej, nasze karty drużyny. Wojtuś, masz, to jest to moja drużyna.
To jest moja.
Rozdajemy po 6 kart. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O nie, nie mam antypętli, spadam w dół. Teraz ty, Wojtuś. Z Sonikiem czy tym z dwoma ogonami będziesz masz bonus.
1, 2, 3,
3.
Raz, dwa, trzy.
O, i Helenka ma pierścienie. No, oddajemy. Wojtuś, twoją kartę też. Teraz Wojtuś, twoja kolej.
Moja kolej.
Wojtuś, no, swoją drużyną idziesz 2. To może Sonikiem spróbuj.
Ja, 2.
No i bonusa, zobacz jakiego masz bonusa. Wylosuj, Wojtuś, bonusa.
Antykolce! Antykolce.
Wojtuś, jaką moc daje ta karta?
Nie liczy to, że kolce się nie liczą.
4, 5, 6. 3.
No i teraz Helenka, idziesz Wojtusia ludkiem i możesz zdecydować, w którym ludkiem idziesz, no. W którym idziesz.
Raz, dwa, trzy.
Dobrze, teraz Wojtuś.
2, 3. Idę na bonusa, Wojtek. O, antypętla. W kolcach jesteś.
O nie, Helenka Wojtusia wstawiła na kolce.
Urywam to.
O, i Wojtuś się nie da kolcami zwolnić.
Dajesz tu.
Brawo, Wojtuś.
Urywam kartę.
A więc tak, kochani, teraz pokrótce wyjaśnię Wam, na czym polega ta gra. Na samym początku myślę, że należy podkreślić, iż tutaj o naszych ruchach decyduje karta ruchu. Karty ruchu będą decydowały o tym, ile oczek będziemy się przesuwać do przodu. No oczywiście sytuacje będą komplikowały jeszcze karty bonusowe, o tym za chwilę. Karty ruchu są numerowane od 1 do 6. Jeżeli nam się karty ruchu wyczerpią, dobieramy sobie kolejne karty ruchu, tutaj z tej oto kubki.
Tutaj jeszcze w kartach ruchu jest dodatkowa karta specjalna, karta z bonusem. Ona jest schowana tutaj już w tej naszej talii. Karta dodatkowa, karta specjalna, chowamy i to będzie taki, wiecie, dodatkowy bonusik. A, no i oczywiście tutaj naszą grę rozpoczyna najmłodszy z uczestników. Tutaj najmłodszy z uczestników, powiedzmy, że jestem najmłodsza i co ja tutaj wybrałam? Szóstkę. Czarną szóstkę. Tutaj możemy się, kochani, poruszać naszymi pionkami oraz pionkami drużyny przeciwnej, tak? Czyli ja mam tutaj czarną kartę. No i sobie teraz wybieram, którym pionkiem z czarnej drużyny będę szła. Idę 6 do przodu, tak? I idziemy szósteczkę do przodu, a tę kartę odkładam na boczek. No i idziemy sobie 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tutaj stanęliśmy akurat na zielonej trawce. Nasza gra zawiera karty bonusowe, które dają nam przyspieszenie plus 1, czyli jeżeli nam się wylosuje na przykład, kochani, dwójka, dodajemy do tej dwójki jedynkę, poruszamy się w ten czas do przodu. 2 plus 1 to jest przyspieszenie, to jest karta bonusowa. Mamy kartę rozpęd, karta się przedstawia tak. Rozpędzamy się, przechodzimy naszą pętlę na kolejne pole, zwykłe pole, tak? Czyli omijamy sobie te nasze kolce. Mamy, kochani, też kartę super przyspieszenie, czyli mnożymy liczbę widoczną na karcie przez 2. Teraz, kochani, kolejna karta, którą mamy, to jest, kochani, tarcza. Nasza ulubiona karta, słuchajcie. Tarcza się przedstawia tak. Tarcza, jest to tarcza antykolczasta, jak my to nazywamy. Jeśli nasza figurka znajduje się na polu z kolcami, czyli na przykład jak ta figurka, w ten czas, kochani, kolce nas nie obowiązują. Jeżeli stajemy, kochani, na tych kolcach, wówczas możemy się poruszyć tylko o jedno oczko do przodu. Ale mając kartę antykolczastą, <laughs> kochani, idziemy do przodu tyle, ile pokazuje nam wartość na naszej karcie. No i jeszcze, kochani, mamy kartę Super Skok. Karta Super Skok, kochani, jest do wykorzystania od razu. Jak te inne bonusy możemy wykorzystać w zależności od potrzeby, tak? To tę kartę wykorzystujemy od razu. Co to znaczy? Znaczy to tyle, że przesuwamy figurkę na najbliższe pole z pierścieniami. Na pierścienie idziemy. A co nam dają pierścienie, kochani? Pierścienie nam dają ten bonus w postaci mnożenia. Wartość naszej wylosowanej karty razy 2. Jeżeli mamy kartę Super Skok wylosowaną, to my decydujemy o tym, który ludzik Sobie tutaj skorzysta z tych naszych pierścieni. No i kochani, co jeszcze? Mamy jeszcze tutaj te pole z żółto-brązową szachownicą na pętli, tak? To jest, kochani, nasza pętla i jeśli figurka zatrzyma się na pętli, musimy się cofnąć na najbliższe zwykłe pole. Słuchajcie, jeżeli na przykład nam się wylosuje tylko jeden na karcie ruchu, stajemy na środku. Niestety, kochani, nie zalicza nam to przejścia na pętlę, spadamy. Wtedy jest dobrze wykorzystać tę kartę bonusową. Wtedy się rozpędzamy i przechodzimy na najbliższe normalne pole, czyli pole z trawką. Ale jeżeli, kochani, nie mamy tej karty, a stoimy na pętli, no to niestety się cofamy. O, tutaj widzicie, jest gra dedykowana dla wieku 7+. Ale powiem Wam, że nasz Wojtuś już z nami w tę grę gra. Wojtuś ma lat 4 i doskonale się przy tej grze bawi. Tak więc naprawdę gorąco, gorąco polecam. Gra sprawia nam wiele <laughs> radości.
Jeszcze tak szybciutko, kochani, wspomnę Wam, iż zasady tej gry będą ulegały niewielkim zmianom w zależności od tego, ile osób będzie brało udział w rozgrywce. Czy to będzie dwu-, trzy- lub czteroosobowa rozgrywka, wtedy te zasady będą ulegały niewielkim zmianom.
No i cóż więcej mogę powiedzieć, kochani. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!